W mieszance przygotowanej przez Olę masa orzechów jest większa o ile od masy rodzynek. No i spróbujemy rozwiązać najpierw to zadanie, zaczynając od informacji podanej w treści, że cała tutaj masa tej, a, tego opakowania to było trzysta dwadzieścia gram, przy czym piętnaście procent tej masy stanowią rodzynki, więc dowiedzmy się na początek, ile tych rodzynków w ogóle tutaj było. No i użyjemy do tego najprostszym sposobem, czyli proporcji. E, trzysta dwadzieścia gram to będzie w tej sytuacji sto procent, natomiast chcielibyśmy dowiedzieć się, ile to będzie nasz x, ile będzie nam stanowił masa tego, tych rodzynek i to będzie nasze piętnaście procent. I teraz układamy, że x to nam wynosi w tej sytuacji piętnaście procent razy wartość tutaj wtedy trzysta dwadzieścia po skosie i na dole będzie wtedy sto procent. Pierwszą rzeczą, którą możemy zrobić sobie, to procenty od razu nam się skracają, zero też możemy skrócić, później piętnastkę z dziesiątką przez pięć, czyli tutaj będzie trzy, tutaj będziemy mieć wtedy dwa, no i jeszcze można by było tą dwójkę skrócić z trzydziestką dwójką, czyli to jest wtedy szesnaście. I trzy razy szesnaście to byłoby wtedy czterdzieści osiem gramów, podzielić przez jeden, czyli po prostu czterdzieści osiem gramów, tyle nam wynosi masa tych rodzynek. No i skoro orzechów było osiemdziesiąt, to wystarczy teraz od osiemdziesięciu gram odjąć to czterdzieści osiem gram rodzynek i dowiemy się, o ile ich jest więcej. No i to jest oczywiście wynik wynoszący nam trzydzieści dwa gramy, czyli to odpowiedź A. I teraz mam jeszcze odpowiedź na pytanie, mieszanka przygotowana przez Olę zawierała ile procent orzechów? Skoro opakowanie tych płatków owsianych z rodzynkami było, miało masę trzysta dwadzieścia gram, natomiast Ola później dorzuciła jeszcze osiemdziesiąt gram orzechów, to łącznie masa wynosiła nam w tej sytuacji czterysta gram. I to będzie nasze stanowiło nam w tej sytuacji sto procent. Natomiast my chcemy się dowiedzieć, ile nam stanowią orzechy, czyli osiemdziesiąt gram to będzie nasze x procent, które zaraz się dowiemy. I w tej sytuacji x to nam się równa, on dokładnie układamy tak samo jak wcześniej, czyli po skosie od osiemdziesiąt razy wtedy wartość sto procent, tutaj będą gramy, na dole będzie wtedy czterysta gram, gramy nam się od razu skrócą, no i możemy ładnie tutaj sobie skrócić te zera. W tej sytuacji otrzymamy, że to będzie osiemdziesiąt podzielić na cztery, oczywiście wynik wyrażony w procentach, a osiemdziesiąt podzielić na cztery to będzie nic innego, tylko odpowiedź wynosząca nam dwadzieścia procent, no i taką odpowiedź znajdziemy w podpunkcie C.